Cześć kochani, tu wasza Joanna na opak z małym hafciarskim update'em. Na samym początku chciałabym bardzo, bardzo podziękować Madzi z Zamotanego Świata Magdusi. Magda, bardzo Ci dziękuję za polecenie mnie na Twoim kanale. Nawet nie wiesz, jaką radochę mi zrobiłaś. Bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję, kochana. Dzisiaj pokażę Wam, nad czym ostatnio pracuję. Nie pokażę Wam moich ostatnich zakupów, bo te są spakowane głęboko do szafy, żeby nie kusiły. Ale mam już taki plan, żeby w przyszłości nagrać Wam to, o co już mnie parę osób poprosiło, moją kolekcję Dimensions. Także szykujcie się. Mam nadzieję, że jak zacznie się w końcu szkoła, dzieci pójdą do szkoły, to będzie troszkę więcej czasu na takie rzeczy, bo póki co to już zaczynamy odliczać dni <laughs> do początku roku szkolnego. Pewnie możecie nawet słyszeć teraz mojego syna za ścianą. Mamy u nas straszny upał w tej chwili. Co dzisiaj mamy? Piątek, 12 sierpnia. I jest tak strasznie gorąco, że nawet dzieci nie chcą spać. Także byle do poniedziałku, w poniedziałek ma deszcz padać i ochłodzenie być. A więc pokażę Wam, nad czym pracuję. Jak już widzicie, dzisiaj na ramie jest Mirabelka. Jest to Stargazer od Mirabili. Tak będzie wyglądała, jak będzie skończona. Mnóstwo karlików. Piękne gwiazdy. Jak widzicie, robię ją na farbowanym materiale. Jest to Murano z lureksem. Nie należy ono do moich ulubionych. Po farbowaniu bardzo się ściąga, robi się bardzo ciasne, ale no daje świetny efekt. Także tak wygląda moja Mirabelka. Drugim, a i tak w ogóle zapomniałam Wam powiedzieć, zobaczcie, jakie mam świetne ramy. Dotarły do mnie po małych przebojach z urzędem celnym. Ramy od Asi z Haftowanego Zakątka. I mogę Wam z czystym sumieniem powiedzieć, mam już w domu ramę Millennium i ramę Sokoła.
I naprawdę Asi ramy biją je na głowę. Są boskie. Wykonanie, łatwość, z jaką się zakłada na nie materiał. Przez to, że mają te patyczki grubsze niż Millennium czy Sokół, ten materiał się dużo lepiej trzyma. No naprawdę, są świetne. Także tutaj widzicie moją mirabilkę. Drugim haftem, nad którym pracowałam ostatnio, przez ostatnie 10 dni pracowałam nad jednym haftem, to jest niespotykane dla mnie, ale udało mi się kupić jeden zestaw Dimensions, którego już nigdzie nie widziałam, a tymczasem wyskoczył mi na Facebooku i od razu musiałam go kupić. No i oczywiście od razu musiałam go zacząć, jakby nie było. Jest to bardzo stary zestaw. Zobaczcie, Christmas Cove. Piękny. Taki Mikołaj fajny na łódce z prezentami. I ten cały budyneczek, tam jakieś sklepiki. No jest świetne. I tło, tutaj niebo też nie jest do końca haftowane. Widzicie, jest ta niebieska kanwa prześwituje. Jest naprawdę super. Troszkę ciężko się go haftuje, bo mam do niego plik na sagę, ale ten plik jest nie taki, jaki powinien być. W wielu miejscach są, zamiast półkrzyżyków są krzyżyki, są różne ilości nitek, także każdy jeden kolor, który chwytam, muszę sprawdzać z papierowym wzorem. Ale cóż, kiedyś się tyle przecież dimków z papieru wyszyło, no to tego też damy radę. Mam już tutaj prawie 16%. Też oczywiście na ramię od Asi. A jak żeby inaczej. Cudne są. O, i magnesiki od Asi Bieleckiej Maruszek. Same Asie jesteśmy. Ha! Kolejny haft, nad którym pracowałam dość sporo. Mój goal, żeby go skończyć w tym roku. Bistro. Troszkę przybyło, mam już 40%. Tak, 40%. Świetnie się haftuje.
I taka mała uwaga, wiecie, do haftów Dimensions, bo słyszałam ostatnio wiele, że tak powiem, no nie tak super negatywnych, ale niezbyt przychylnych opinii na temat haftów Dimensions, że kanwa taka, a nie inna. Są w haftach Dimensions dwa różne rodzaje kanwy dodawane. W zestawach starszych, które były produkowane w Ameryce, jest kanwa dużo lepsza, bardziej miękka, świetnie się z nią pracuje. W tych nowych zestawach produkowanych w Chinach ta kanwa jest tragiczna, ale naprawdę, naprawdę, naprawdę Wam polecam. Wypierzcie ją przed haftowaniem. To jest niebo a ziemia. Dosłownie. Niebo a ziemia. Ja tak już teraz robię z każdą kanwą z zestawu Dimensions. Każdą jedną piorę przed haftowaniem. I naprawdę dużo lepiej się haftuje. A oprócz tego często też zmieniam tą kanwę na jakieś len albo jakieś murano. Albo zwyczajnie na większy kawałek kanwy Aidy, bo wiecie, no te marginesy u nich to nie są zbyt wielkie, że tak powiem. Coś jeszcze. Nad czym ja jeszcze pracowałam w tym tygodniu? Zaczęłam nowy hafcik. Tak, tak. Specjalnie na konkurs w samplerowni. Czekajcie, gdzie ja mam gazetkę z tego haftu? O, tu się schowało. W drukarce. Chodź tu. To jest haft z takiej gazety. Just Cross Stitch Halloween. Ja tą gazetę kupiłam w raz, dwa, trzy Stitch w zeszłym roku bodajże. Oni robią takie gazetki. Raz do roku robią gazetkę halloweenową i raz do roku robią gazetkę świąteczną. Z takim właśnie zbiorem fajnych, małych hafcików. Naprawdę superowa. I mój haft tutaj to będzie H. Hocus Pocus, I need a coffee to focus. No po prostu super. I te pająki. Tak myślę, że wiecie, na te pająki, na te oczy tych pająków, to ja chyba będę wolała naszyć jakieś koraliki. Co myślicie? Już mam tutaj ten Belfast farbowany. Też z lureksem. Świetnie się błyszczy. Także myślę, że koraliki na te oczy tych pająków będą fajne. No. Dużo nie mam. To jest taki hafcik, wiecie, na dół, że tak powiem. Haftuję to tu i tam na parterze, gdy dzieci biegają naokoło i mam gdzieś tam 5 minut, 10 minut przy kawie. Tak, mam nadzieję, że skończę na czas. Ale by były jaja, jakbym nie skończyła. To bym musiała chyba, nie wiem, czekałaby mnie spowiedź u Oli. <laughs> Cześć, Oluś. <laughs> Także jeszcze będzie drugi hafcik. Tak, bo zgłosiłam dwa oczywiście, nie? No żebym, jak to wiecie, ja nie mam co robić, nie? Ale, o, patrzcie, jaka to fajna sowa. Ale drugi hafcik, tak szybko wam przelecę przez tą gazetkę. To też świetnie. Trick or treat. Widzicie, nie świętujemy Halloween tak. Znaczy tak, świętujemy Halloween, ale ogólnie moje dzieci nie chodzą, nie zbierają słodyczy, bo mamy dosyć dużą rodzinę i po prostu robią objazd po wszystkich ciociach i wujkach i wyjeżdżają z pewną torbą, także nie chodzimy, nie zbieramy słodyczy po sąsiadach. My zresztą mieszkamy w takiej okolicy, na takiej cichutkiej ulicy, gdzie mamy samych dziadków i babcie. Także i tak rozpieszczają ich dostatecznie. O, ten kot jest super, patrzcie. Od Witchy Stitcher. No on jest boski. A te kolory i te oczy. Jest cudny. O, ten chyba będę jeszcze robić. Broomstick Brigade. Z kociakami. Słodki, co nie? No, najpierw trzeba je wyszyć, potem pomyśleć, jak to jeszcze wykończyć. Czyli kolejne zakupy się szykują, bo nie mam żadnych materiałów halloweenowych na wykończenia. No ale cóż, poczekajcie, mała przerwa. Już jestem z powrotem, wybaczcie. Syn miał sprawę niecierpiącą zwłoki. Ups. Jeszcze kamerę wam przestawię. Nad czym ja jeszcze ostatnio pracowałam? Chyba to wszystko, wiecie? Za dużo tego nie było. Się bardziej skupiłam na dwóch pracach. No i ruszyła jeszcze produkcja tagów. Tak, kupiłam w końcu odpowiednie dziurkacze i zaczęłam sobie robić tagi z takiej grubej tektury. Sklejam tu podwójny brystol.
Uwielbiam pracować z tagami. O, takie smoczki. Jeszcze dziurki mam niewycięte. Uwielbiam pracować z tagami i teraz już nie będę ich kupować, będę sobie sama robić. Bo wcześniej, widzicie, wcześniej kupowałam takie tekturowe i tylko wycinałam dziurki w nich. Ale spełniają swoje zadanie, ale wiecie, zawsze się chce coś ładniejszego. Ja taka sroka jestem na hafciarskie przydasie. I hafciarskie różne takie rzeczy. Także lubię. Lubię mieć taki ogarnięty stan mulin, że tak powiem, gdy pracuję nad jakimś haftem. Dlatego tagi to jednak dla mnie najlepsze. No albo organizery Pako. Te się bardzo przydają przy dymkach, gdy mam jakieś blendy. I to by było chyba na tyle. Wiecie? Co tu jeszcze mamy ciekawego? O, kupiłam sobie ostatnio trochę nici, wiecie? No, trochę nici. <laughs> Fajnie. Kupiłam sobie trochę nici sulki. Mam już kilka większych szpulek. Bo mam kilka wzorków prymitywnych, które właśnie używają tych nici. No i wiecie, jak to człowiek sobie czekał, nie? Czekał sobie. W zeszłym roku nie kupiłam. Na początku roku też nie kupiłam, bo ano sobie kupię później. A tu sobie wchodzę na stronę, gdzie normalnie je zawsze kupowałam. No i niestety cena jest 50% droższa. No, mam nauczkę. Mogłam kupić wtedy cały zestaw. No ale powoli, powoli sobie uzbieram trochę. Także o. A jeszcze dzisiaj przyszła paczucha do mnie. Udało mi się bardzo tanio wyhaczyć cały. Czekajcie, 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 niech się do niego dokopię. Gdzie to jest? Gdzie to jest? No pokażę Wam może jedną część. <laughs> To jest tylko jedna część. Patrzcie, ile dobra, ile muliny. Udało mi się kupić całą paletę DMC od pewnej pani, która chciała wyszywać. Zdążyła zabobinkować jedno pudełko na jeden projekt. Jej pierwszy projekt zabobinkowała jedno pudełko. Kupiła całą paletę. A potem stwierdziła, że to jednak nie to i ona nie będzie wyszywać. Normalnie. Jeszcze chyba tak szybko na żadne ogłoszenie nie odpowiedziałam <laughs> jak na to.
No bo muliny nigdy za dużo, prawda? Mulina dobra rzecz. Muliny nigdy za dużo. Także widzicie. To by było na tyle. Czekamy na ochłodzenie, na deszcz i na jesień. Ja już się nie mogę doczekać jesieni. Jak będzie chłodniej i te długie wieczory i to siedzenie ciepłą herbatką, kawką i szkoła. Dzieci pójdą do szkoły. <laughs> Nie, nie, żartuję. Odpukać przeżywamy wakacje dosyć fajnie, ale no jednak moje dzieci lubią swoją rutynę. Bo mam czwórkę dzieci w wieku 9, 7, 6 i 3. Wszystkie już chodzą do szkoły i mama chodzi na pół tygodnia do przedszkola. Także już im się nudzi trochę w domu. Troszkę im się nudzi. Lubią bardzo swoje szkoły, także już się wypytują codziennie. Czy idą już do szkoły? Także myślę, że jak w końcu przyjdzie ten 5 września u nas, to będą bardzo szczęśliwi. Także trzymajcie się, kochani. Haftujcie. I do usłyszenia. Pa, pa!